Witam wszystkie kryptoświry, z tej strony Konrad z grupy zdefiniowani.pl. SONORUS, Spotify w świecie Web3. Tak jednym zdaniem można określić platformę, o której będę dziś mówić. Zresztą nie mówię o niej pierwszy raz. Sam uczestniczę w tej platformie, jestem mocno zaangażowany z racji tego, że jest to w tej chwili projekt, który idzie zgodnie z trendem TrendFi, tak? Czyli wszystkie projekty, które kierują jakby swoją drogę w tą stronę mediów społecznościowych, w stronę tych projektów, które dały już tak naprawdę, pokazały, że są w stanie zrewolucjonizować swoją branżę, tak jak chociażby w przypadku Spotify mówimy o aplikacji, która tak naprawdę odmieniła życie wielu słuchaczom, wielu twórcom i tak naprawdę połączyła ich w jednym miejscu. Tak w przypadku SONORUS mamy podobny projekt, który przede wszystkim połączy Web2 z Web3, połączy słuchaczy, połączy twórców, a jednym jak i drugim również da zarobić. W jaki sposób? O tym mówiłem we wcześniejszym filmie, zapraszam Was do niego. Natomiast dziś chciałbym podsumować moje poczynania w przypadku tego projektu. Chciałbym powiedzieć o AMie, która miała miejsce niedawno z naszym polskim kolegą, za chwileczkę powiem kim. I tak naprawdę chciałem pokazać również to, w jaki sposób ja jestem zaangażowany w ten projekt, ponieważ jest to projekt, w którym mogę kupować nody. Nody, czyli maszyny, które dają mi tak naprawdę możliwość wspierania ekosystemu i dzięki temu otrzymuję nagrody. Nagrody w postaci natywnego tokenu. Ja w ten projekt zainwestowałem najwięcej z dotychczasowych projektów, które dają możliwość właśnie partycypowania w takie projekty w formie zakupu nodów. No bo na tą chwilę zainwestowałem mniej więcej około 18 tysięcy dolarów. Natomiast oczywiście nie podchodźcie do tego filmu jako poradę finansową. Ja pokazuję tylko i wyłącznie jakby możliwości, które płyną ze świata zdecentralizowanych finansów, jak i też również ze świata kryptowalut, ale możliwości, z których ja czerpię, tak? Nie mówię o tym, że wy macie czerpać, czy macie brać z tego przykład. Róbcie własny research, poszukujcie projekty takie, które będą wam odpowiadać i przede wszystkim pamiętajcie, że krypto to jest zawsze 100% ryzyka. Mimo wszystko ja takie ryzyko podejmuję i tak jak w przypadku projektu SONORUS również podjąłem je. Słuchajcie, jeżeli chodzi o ostatnią AMę, która miała miejsce, było to z niejakim panem Lewiczem, Michał Lewicz, myślę, że dla większości was znany, youtuber, influencer, osoba, która Osoba, którą cenię tak naprawdę za swoją twórczość, za wiedzę dotyczącą kryptowalut, a zwłaszcza rynków zdecentralizowanych, bo również tutaj w DeFi Michał się udziela. No i miała ostatnie miejsce AMA z jednym z współzałożycieli projektu SONORUS. Jest to Mika, który jest CMO, czyli osobą odpowiedzialną za marketing. No i podczas tej AMY dowiedzieliśmy się kilku istotnych informacji dotyczących tego projektu. Ja również będę zabiegać o taką AMę na swoim kanale, tak więc myślę, że w najbliższym czasie taka AMA będzie miała miejsce i będziecie mogli zadać pytania bezpośrednio do twórcy samego projektu. Jeżeli chodzi o podsumowanie, ja sobie pozwoliłem przygotować taką notatkę, skrót tego, co miało miejsce podczas tej AMY, aby przekazać Wam te najistotniejsze informacje. A więc jeżeli chodzi o te kluczowe informacje, które były zawarte w czasie AMY, one dotyczyły przede wszystkim samego projektu, no i wizji, która jest tak naprawdę generowana w tym projekcie. SONORUS łączy trendy, o których mówiłem, czyli muzyczne, ze zdecentralizowanymi finansami. Chcą demokratyzować odkrywanie i docenianie muzyki, umożliwiając fanom nie tylko słuchanie, ale także aktywne wspieranie swoich ulubionych utworów. I o co tutaj chodzi? Tak naprawdę, słuchajcie, tu my jako fani, jako słuchacze będziemy mogli uczestniczyć jako osoby partycypujące, posiadające udziały w utworach, w części utworów i tak naprawdę dzięki temu będziemy w stanie partycypować w przyszłości w dywidendy, które będą wynikać z tego, że inne osoby będą słuchać i twórcy, jak i my będziemy również na tym zarabiać. To tak w skrócie, słuchajcie, bo polecam tak naprawdę przeczytać sobie white paper i zapoznać się z samym projektem. Jeżeli chodzi o tokeny i ich funkcje, mamy w tym projekcie dwa tokeny. SNS, który jest tokenem, rewards tokenem, który już w tej chwili osoby, które zakupiły nody, otrzymują, natomiast sam listing tokenu będzie mieć miejsce pod koniec roku lub początek przyszłego. Ja bardziej bym się tutaj kierował w stronę przyszłego roku, początku, styczeń, luty. Jeżeli chodzi o drugi token, mamy tutaj RUS token i jest to wewnętrzna waluta służąca do głosowania na utwory, wyzwania i strategie. Tak więc mamy tutaj ten ekosystem składający się z dwóch tokenów. Oczywiście SNS token również będzie tym bardzo istotnym tokenem, który ma przyczyniać się do rozwoju samego ekosystemu, ale również będzie powodować to, że ten token opłaca się kopać, tak? Chociażby opłaca się wydobywać przede wszystkim w formie zakupu tych nodów. Jeżeli chodzi o same nody, ja tylko dodam, że nody nie wymagają żadnej instalacji VPN-a, przepraszam, nie VPN-a, tylko VPS-a, czyli wirtualnej maszyny, jak również ciągłego uruchomionego komputera. Wszystko tak naprawdę odbywa się w chmurze, tak więc my nie jesteśmy tutaj zaangażowani w przypadku utrzymywania tych nodów w jakiś tam sposób. Wspomniano o potencjalnych problemach z prawami autorskimi i jak SONORUS zamierza je rozwiązać, skupiając się na wartości dodanej przez zaangażowanie użytkowników. SONORUS ma globalne ambicje, chociaż obecnie jest silnie rozwijany w Azji. I tak to wygląda, słuchajcie, jeżeli chodzi o ten rozwój projektu, on jakby swoje początki wziął z Azji. Zresztą większość zespołu składającego się z ponad 20 osób właśnie tam jest zlokalizowanych i ten trend się stamtąd jakby, ten trend jakby muzyczno-społecznościowy wyszedł stamtąd, połączony właśnie z tym Web3. Natomiast oczywiście, tak jak widzicie, jeżeli chodzi o ich kampanie marketingowe, ich jakby ekspansję na chociażby rynek europejski czy rynki amerykańskie, również się odbywa w tej chwili i jest on bardzo, bardzo mocny. Widać to też zresztą po ich mediach społecznościowych, no i to, w jaki sposób te media społecznościowe się rozwijają. Był też, a propos mediów społecznościowych, taki incydent związany z tym, że tam bardzo szybko przyrosło dużo użytkowników Twittera i potem tych użytkowników ubyło. Z tego, co było mówione podczas tej AMY, miał miejsce zwyczajnie albo atak zaplanowany przez jakieś tam zewnętrzne źródła, bo ilość subskrybentów, followersów na danych mediach społecznościowych można kupić bez problemu i tak naprawdę są to groszowe pieniądze. Tak więc tutaj w tym przypadku najprawdopodobniej doszło do jakiegoś celowego zakupu bardzo dużych ilości followersów, właśnie żeby to wyglądało podejrzanie i też zresztą wielu ludzi to wychwyciło, mówiąc o tym, że no halo, coś jest nie tak, tutaj SONORUS robi, pompuje sobie tą społeczność sztucznie. Nie, słuchajcie, mamy tutaj tak naprawdę projekt, który działa już kilka lat na rynku, on się powoli, organicznie rozwijał, zresztą można sobie to wszystko w statystykach sprawdzać. Tak więc w tamtym przypadku było tak, jak było. Jeżeli chodzi o zespół, tak jak mówiłem o tym, zróżnicowany zespół składający się z około 20 osób z różnych jakby części, z różnych branż, w tym członków byłego zespołu TikTok. Projekt uzyskał wsparcie od różnych podmiotów Venture Capital, czyli to, o czym mówiłem też w poprzednim odcinku, fundusze inwestycyjne, które zwyczajnie w ten projekt się angażują, inwestują, ponieważ widzą tutaj jakby swój potencjał, jeżeli chodzi o rozwój samego projektu. Sekunda, przejdźmy dalej. Omówione były możliwe wdrożenia tokenu, strategie cenowe oraz potencjalne wyzwania i możliwości rynkowe. Misją SONORUS jest demokratyzowanie, odkrywanie i docenianie muzyki. Chcą, aby fani nie tylko słuchali muzyki, ale także wspierali swoje ulubione utwory. Poprzez swoją platformę fani mogą nie tylko słuchać piosenek, ale również je wspierać, co wpływa na ich pozycję rankingu na platformie. I to są te takie elementy gdzieś tam właśnie społecznościowe, które są w tym projekcie wprowadzone. Tutaj jeżeli chodzi o kwestię tokenów, już o tym mówiłem. Marketing i współpracę, chociaż obecnie skupiają się na rynku azjatyckim, mają ambicje globalne, rozważają również możliwość współpracy z dużymi platformami muzycznymi w przyszłości. Projekt uzyskał wsparcie różnych projektów Venture Capital. I tak to wygląda, słuchajcie. To jest, można powiedzieć, bardzo krótkie podsumowanie, natomiast najistotniejsze elementy zostały powiedziane, tutaj jakby Wam przekazane. Sam zespół jest w 100% jakby jawny, tutaj nie ma absolutnie żadnego powodu, aby osoby się te ukrywały, tym bardziej, że mówimy tutaj o realnym, technologicznym projekcie, który już działa, który doniósł, tak jak w przypadku chociażby, co mówiłem o tym jeszcze wcześniej, doniósł, tak jak MetaPro, już produkty, już aplikacje, już całą tak naprawdę strukturę ekosystemu i w tej chwili wprowadzają nody i po nodach zaraz będzie listing, tak. Ja obecnie jestem zaangażowany, jeżeli chodzi o ten projekt, 30 nodów to jest mój udział w tym projekcie i to już jest jakby definitywny koniec moich dokupowanych tokenów, tak więc nic już tutaj nie będę kupować. W tej chwili zbieram zwyczajnie tokeny, które raz na dobę pojawiają się na moim dashboardzie i zwyczajnie te tokeny w przyszłości mam zamiar sprzedać, aby zrealizować swoje zyski. Oczywiście w przypadku nodów mamy tutaj tak naprawdę możliwość otrzymywania tych dywidend w ciągłym jakby cały czas, tak jak w przypadku chociażby jeżeli ktoś z Was zdążył na galę i ich nody do dziś możecie zarabiać, tak w przypadku właśnie chociażby Delysium, w których do dziś zarabiam, trzymam te nody, natomiast ja je kumuluję po to, żeby gdzieś tam wykorzystać przyszłą kolejną hossę, no i wtedy ewentualnie się cashować, no i przede wszystkim czekać na dowiezienie produktów końcowych w postaci gier, gry komputerowej właśnie w takim formacie już 3 razy A, czyli super jakby quality i tak dalej. Tak w przypadku SONORUS, słuchajcie, 30 nodów, które w tej chwili tak naprawdę każdy z nich jest wart $600. Pamiętajmy, że w przypadku SONORUS pierwsze 10 tysięcy nodów jest sprzedawane po cenie $600, kolejne będą już powyżej 10 tysięcy, kolejne chyba 10, już teraz nie pamiętam, ta cena będzie rosnąć, tak więc jeżeli chcecie się załapać na tą obecną cenę, no to tak naprawdę musicie wdrożyć się, znaczy wdrożyć, musicie się wstrzelić w tym przedziale do 10 tysięcy. Na tą chwilę praktycznie już zaraz będzie 4000 nodów sprzedanych. Ta sprzedaż idzie bardzo szybko.
Tak więc widać, że jest mocne zainteresowanie, ta ekspansja działa. No i dzięki temu sam projekt buduje swoją społeczność, a jak buduje społeczność, to i budują tak naprawdę zasięgi, które dają temu projektowi coraz to większy rozgłos. Mam nadzieję, że tak będzie, mam nadzieję, że sam projekt będzie się mocno rozwijać, na to liczę, tym bardziej, że zainwestowałem tutaj niemałe pieniądze, które mam zamiar, mam nadzieję odzyskać właśnie w postaci tych dywidend. Sam jeszcze projekt bardzo mocno współpracuje z Delisium, o którym mówiłem, przede wszystkim same ramy dotyczące nodów, całej logiki ustawienia systemu oraz chociażby dashboard. Wszystko jest jakby brane ze współpracy z Delisium. Tak więc mamy tutaj bardzo mocny zespół, który trzyma pieczę nad tym wszystkim. Słuchajcie, tyle z mojej strony, jeżeli chodzi o to krótkie podsumowanie. Jeżeli chcecie obejrzeć całą AMę, zapraszam na moją grupę Zdefiniowani. Link do tej grupy znajdziecie bezpośrednio pod tym filmem w opisie. Tam jest cały plik, który Michał udostępnił, bądź też wskakujcie na jego kanał Michał Lewicz na YouTubie. Tak więc tyle z mojej strony. Ja bardzo dziękuję za uwagę. Trzymajcie się i do następnego. Cześć.